Nie wiesz, jak przywrócić C S A do poprzedniej wersji? To już Ci pokazuję. Tak jak od początku. Komputer, dysk lokalny C, pliki programów, Valve, Steam, Steam Apps i tu się zatrzymujemy. Folder Common, Common i tu mamy zamiast C S A napisali nam Half-Life. Tu są wasze wszystkie pliki Half-Life. Jeżeli C F G swoje jeszcze przed update'em wrzuciliście sobie na, yy, żeby nie stracić go na pulpit czy obojętnie gdzie, yy, to wrzucacie go do C S Strike. Tylko i wyłącznie do C S Strike. Bo na C S Strike Polish nie przyjmuje w ogóle nic. Zero. Kolejną sprawą jest, włączamy C S A, opcje i odznaczamy Wait for Vertical Sync, Apply OK. Kolejną komendą na zakończenie jest F P S max dziewięćdziesiąt dziewięć i to na tyle. Powinno być ok. <clears throat> Dzięki, na razie.